Proszę Państwa, jak zwykle udelektowali mnie Państwo serią podchwytliwych pytań. No i pan Eugeniusz Gacek, hodowca nietoperzy pocztowych, pyta mnie: Panie Stanisławie, kim dokładnie był i jest Mieczysław Wachowski, przyboczny Kukuńka? No, pan Mieczysław Wachowski pojawił się u boku Kukuńka jako jego kierowca, ale z czasem zaczął przejawiać coraz więcej inicjatywy, no i w końcu został ministrem w kancelarii prezydenta Wałęsy, czyli Kukuńka. I jak mi opowiadali, nie wiem czy to prawda, ale jak mi opowiadali inni tam urzędnicy kancelarii prezydenta, to Kukuniek miał gabinet na parterze w Belwederze i tam w tym swoim gabinecie pracował naukowo, to znaczy rozwiązywał krzyżówki. I te krzyżówki były tam porozwalane po całym biurku i pan Mieczysław Wachowski doszedł do wniosku, że to stwarza zbyt wysokie ryzyko, że jakiś taki niecierpliwy interesant zastanie pana prezydenta przy pracy naukowej, no i to się rozniesie na cały świat. W związku z tym przeniósł mu gabinet na piętro, bo zanim ktoś by po schodach na piętro dotarł, no to już tam te wszystkie dowody pracy naukowej zostałyby schowane. No to widać, że pan Mieczysław Wachowski miał duży wpływ na postępowanie Kukuńka, być może znacznie większy niż to media, niezależne media głównego nurtu podawały. Pan Mat W. Oj, jakie według pana były prawdziwe przyczyny rozwiązania wojskowych służb informacyjnych? Słyszeliśmy wielokrotnie wypowiedzi Antoniego Macierewicza, który mówił o wielu nieprawidłowościach i degeneracji tej służby, ale czy tylko to rzeczywiście było powodem jej rozwiązania? Czy Antoni Macierewicz i PiS zrobili to dla dobra Polski, czy też dlatego, że ktoś im kazał? Jakie jest pana zdanie w tym temacie? Otóż moje zdanie w tym temacie jest takie, że warto przypomnieć, skąd się wzięły wojskowe służby informacyjne. Otóż wojskowe służby informacyjne przepoczwarzyły się z wywiadu wojskowego PRL-owskiego. To była wojskowa służba wewnętrzna, która rozmaitymi rzeczami się zajmowała.
I w 1985 roku wywiad wojskowy rozgromił Służbę Bezpieczeństwa, czego takim zewnętrznym dowodem było zdymisjonowanie ze wszystkich stanowisk partyjnych i państwowych generała Mirosława Milewskiego, który był członkiem Biura Politycznego PZPR i ministrem spraw wewnętrznych w randze generała milicji. I z tych stanowisk został zdymisjonowany, co było zewnętrznym takim znamieniem tego, iż Służba Bezpieczeństwa została rozgromiona i jedynym takim przedstawicielem władzy. Władza przesunęła się już całkowicie w ręce wywiadu wojskowego. Proszę Państwa, to się potwierdziło podczas transformacji ustrojowej, kiedy to Służba Bezpieczeństwa została poddana weryfikacji, podczas gdy wywiad wojskowy przeszedł transformację ustrojową w szyku zwartym, przepoczwarzył się w wojskowe służby informacyjne, no i, że tak powiem, rozpoczął ręczne sterowanie całym naszym państwem, przy okazji je intensywnie rozkradając. Jednym z takich przykładów tego, jak to się odbywało, to była afera Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego. Przypomnę, o co chodziło. Pod koniec lat 80. władze ówczesne, a więc wywiad wojskowy, wpadł na pomysł, żeby tu dokonać takiej nielegalnej operacji wykupienia polskich długów na międzynarodowym rynku finansowym. I państwo wyłożyło na ten cel 1 700 000 000 dolarów. Te długi wykupiono, ale tylko za 60 milionów dolarów, podczas kiedy miliard 630, tak, 640, przepraszam, milionów dolarów gdzieś się rozeszło. Ano gdzie? Ano właśnie tu się rozeszło. Dzięki temu na przykład powstała, no, nie stacja telewizyjna jedna, a i może nawet i dwie, no i inne takie elementy koncernu medialnego, o czym bardzo ciekawie mówił w swoich zeznaniach składanych podczas procesu, podczas sprawy sądowej afery Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego pan Grzegorz Rzemek. Pan Grzegorz Rzemek został skazany na 10 lat więzienia, siedział od dzwonka do dzwonka, ale przez cały czas nie puścił pary z gęby, no i dzięki temu żyje, nie powiesił się na własnych skarpetkach w celi. Więc myślę, że z tego powodu Antoni Macierewicz i Prawo i Sprawiedliwość, czyli naczelnik państwa Jarosław Kaczyński, podjęli decyzję o rozwiązaniu tej służby. Proszę Państwa, ja nie przywiązywałbym wielkiej wagi, szczerze mówiąc, do tego, że wojskowe służby informacyjne zostały we wrześniu 2006 roku rozwiązane, bo co to znaczy, że zostały rozwiązane? No, zniknęły one jako wojskowe służby informacyjne, ale wypączkowały z nich aż dwie watachy wojskowe, mianowicie służba kontrwywiadu wojskowego i służba wywiadu wojskowego. Ale agentura została taka sama. I dzięki tej agenturze wojskowe służby informacyjne, z których wypączkowały aż dwie watachy bezpieczniackie, mogą śmiało ręcznie sterować nie tylko całym państwem, ale również całym życiem publicznym. I taką ilustracją tego, że mogą sterować nadal mimo rozwiązania, to było zdymisjonowanie Antoniego Macierewicza złowrogiego podczas tej głębokiej rekonstrukcji rządu, jaką po felonii prezydenta Dudy przeprowadził naczelnik państwa, zdejmując nawet niewinną Beatę Szydło, a na jej miejsce wstawiając skumanego z banksterami pana premiera Mateusza Morawieckiego. Nasza młoda demokracja ma bezpieczniacką podszewkę i jeszcze długo, długo tak zostanie. Pan Michał Janicki. Dzień dobry, panie Stanisławie. Mam pytanie odnośnie pracowniczych planów kapitałowych. Jaka jest pana opinia na temat tego programu? Czy jest to drugie OFE i skok na kasę? Pozdrawiam serdecznie i dużo zdrowia. No, ja nauczony doświadczeniem podejrzewam, że te zapewnienia rządu, że te pracownicze plany kapitałowe to już na pewno będą, te konta indywidualne będą na pewno własnością tych właścicieli, można śmiało między bajki włożyć. Tak samo się mówiło w 1997 roku, kiedy otwarte fundusze emerytalne się pojawiły dzięki wiekopomnej reformie charyzmatycznego premiera Buzka. Ja już się powtarzam, ale powtórzę to jeszcze raz, że wtedy zostałem zaproszony na taką debatę do telewizji łódzkiej, w której brał udział pan profesor Hauser, pani minister Lewicka i pani Ewa Tomaszewska, no i ja. I tam oni jako znakomici tutaj fachowcy się przerzucali, pierwszy filar, drugi filar, trzeci. No a ja tak siedziałem, nic się nie odzywałem. Wreszcie pani redaktor się zlitowała nade mną i powiada mi tak: może by pan chciał coś powiedzieć? Ja mówię, powiedzieć to bym nic nie chciał, ale chciałbym skorzystać z okazji, że jest między nami pani Ewa Tomaszewska. Ja ją znam jako uczciwą kobietę i chciałbym ją o coś zapytać, bo ona nam powie prawdę. No to ona powiada, to niech pan pyta.
Więc ja mówię, pani Ewo, czyją własnością będą środki zgromadzone na drugim filarze? A pani Ewa powiada, no tego ubezpieczonego. Więc mówię, aha, to jak on na przykład wpadnie na pomysł, żeby odbyć podróż dookoła świata, pójdzie tam do tego swojego funduszu, poprosi, żeby mu wypłacili pieniądze, no to oni mu wypłacą bez mrugnięcia okiem. O, pani Tomaszewska powiada, no nie. Ja mówię, jak to nie? Właścicielowi na jego żądanie nie wypłacą jego pieniędzy, a pani Tomaszewska powiada, no bo każdy by tak chciał. No pewnie, że każdy by tak chciał, ale tu już po pierwsze wątpliwości się pojawiły, a w czerwcu 2008 roku wszystko się wyjaśniło. Niezawisły Sąd Najwyższy uznał, że te środki zgromadzone na otwartych funduszach emerytalnych stanowią fundusze publiczne. No to jak tak, to premier Donald Tusk od razu połowę tych pieniędzy zabrał, jak rządowi zabrakło. No a teraz rząd pana Mateusza Morawieckiego postanowił w ogóle te otwarte fundusze emerytalne zlikwidować, no i je przekształcić właśnie w te pracownicze plany kapitałowe, zapewniając, że teraz już to własność będzie absolutna. Przy okazji tam zostało jeszcze 167 miliardów złotych na tych otwartych funduszach emerytalnych. No i rząd, przekształcając je w te pracownicze plany kapitałowe, postanowił pobrać opłatę przekształceniową w wysokości 15%, czyli 22 miliardów złotych. O tak, już na samym wstępie ci właściciele pracowniczych planów kapitałowych zostali skubnięci, a przecież to nie jest ostatnie słowo. Jak rządowi zabraknie pieniędzy, to i ich skubnie, a niezawisły Sąd Najwyższy pewnie jeszcze raz uzna te środki za fundusze publiczne. Proszę Państwa, w naszym nieszczęśliwym kraju to najbezpieczniej jest trzymać pieniądze w skarpecie albo w złotych monetach, bo to złoto to każdy przejmie nawet w sytuacji ciężkiej, a tu te plany kapitałowe to lepiej nie ryzykować z tym. Paolo 219. Panie Stanisławie, dlaczego polska prawica nie podkreśla, że Pol Pot, Mao Zedong, Hitler, Stalin, Lenin wszyscy to lewicowcy, którzy zrujnowali gospodarkę i ogólny ład społeczny? Powiedzmy sobie jasno, że tylko my mamy odmienne zdanie. Nauczmy społeczeństwo odróżniać prawicę od lewicy. Wszystko w pana i tak zapracowanych rękach. No, To nie jest tak, że tam nie zwracali na to uwagi. No, zwracali tyle tylko, że strona przeciwna, czyli lewica, odżegnuje się od Hitlera to jako diabeł od święconej wody. No od Stalina to już tak bardzo nie, no bo my wszyscy z niego, prawda, jak to Jerzy Borejsza pisał w 1940 roku w takim dzienniku we Lwowie, wierszyk taki ułożył: mamy śliczne przyodziewy, wyszywamy burki, wszyscyśmy syny Stalina i Stalina córki. No to teraz tu potomkowie synów Stalina przecież rządzą i mało tego, naród polski ich wysuwa do władzy w osobach, w postaci lewicy, czyli pana Czarzastego, pana Zandberga, no i sodomitów, którzy tam jeszcze się przyplątali z tymi swoimi seksualnymi problemami. Także nie jest tak, że się cała, my tu prawica ich krytykuje. Proszę Państwa, żeby tu uporządkować sytuację, to proponuję takie kryterium wprowadzić, nie dodatkowe, tylko zasadnicze. Otóż odpowiedź na pytanie, jaki sposób podziału dochodu narodowego partia czy formacja polityczna uważa za najlepszy. Jeżeli za najlepszy uważa przymusowy podział dochodu narodowego za pośrednictwem państwa, to żeby nie wiem co o sobie mówiła, żeby nie wiem jak była pobożna, to jest to formacja lewicowa, na pewno etatystyczna, a bardzo możliwe, że również socjalistyczna. Natomiast jeśli ugrupowanie polityczne powiada, że najlepszym sposobem podziału dochodu narodowego jest podział dobrowolny poprzez rynek, no to jest to formacja wolnościowa, być może nawet prawicowa, jeżeli jeszcze w dodatku ma takie konserwatywne poglądy na sprawy społeczne i obyczajowe. I tutaj trzeba na to kryterium kłaść nacisk. Jeszcze zwrócę uwagę Państwa na to, że jeśli to kryterium przyłożymy do sceny parlamentarnej, to widzimy, że w nowo wybranym Sejmie prawica jest na marginesie, a Sejm jest zdominowany przez formacje lewicowe, które dzielą się na socjalistów pobożnych i socjalistów bezbożnych. Pan Cebulowy Chłopiec. Gdy Konfederacja doszłaby do władzy, czy przyjąłby pan od niej tekę ministerialną? W jakim ministerstwie by się pan widział? MSZ, Ministerstwo Sprawiedliwości? Jak Konfederacja dojdzie do władzy, to Kaczyński strzeli sobie w głowę. Licząc na dobro Polski, można mu uczciwie to już dzisiaj zaproponować. No myślę, żeby pan tak nie wybiegał zbytnio naprzód, panie chłopcu cebulowy.
Bo jak Konfederacja dojdzie do władzy, to Kaczyński już nie będzie musiał strzelać sobie w głowę. A jeśli chodzi o pierwszą część pytania, nie przyjąłbym żadnej teki ministerialnej, bo ja już bym się nie widział w żadnym ministerstwie. Dałem sobie kiedyś słowo, że skoro już zostałem publicystą, to już tym publicystą zostanę do śmierci, bo niedobrze jest łączyć dwa rodzaje aktywności publicznej, publicystyczną i urzędniczą. A ja kiedyś byłem urzędnikiem na przełomie roku 69 i 70 i po tych doświadczeniach dałem sobie słowo honoru, że już nigdy więcej urzędnikiem nie będę, no chyba żebym przymierał głodem albo został przymuszony do tego pod lufą pistoletu, więc z jakiej racji miałbym tutaj zostawać urzędnikiem na starość? Pan Sebastian Dudkowski. Co pan myśli o dziwacznym zachowaniu pana Maxa Kolonko w czasie ostatnich kilku miesięcy obu tegorocznych kampanii wyborczych? Czy postradał on zmysły, czy być może w tym szaleństwie jest metoda? Szanowny panie, nic nie myślę, bo ja nie śledziłem tej aktywności pana Maxa Kolonko w ciągu ostatnich kilku miesięcy, więc trudno mi powiedzieć, czy postradał zmysły, czy być może pod tym pretekstem jakąś metodę realizuje. Szczerze mówiąc, to nie bardzo mnie to interesuje. Myślę, że mamy większe zmartwienia niż formy aktywności publicznej pana Maxa Kolonki i ja bym się raczej koncentrował na tych innych sprawach. Pan Bartosz Sienkiewicz. Szanowny panie Stanisławie, czy są panu znane informacje, jakoby jednym z warunków włączenia Polski do struktur Unii Europejskiej było częściowe wygaszenie niektórych gałęzi polskiego przemysłu? Takie informacje nie są mi znane, natomiast znane mi jest to, że kiedy już 8 państw środkowoeuropejskich, między innymi Polska, zostało przyłączonych do Unii Europejskiej 1 maja 2004 roku, no to zaistniały warunki polityczne dla wprowadzenia w życie niemieckiego projektu Mitteleuropa z 1915 roku. Przypomnę, że projekt ten dotyczył organizacji państw, organizacji Europy Środkowo-Wschodniej i przewidywał utworzenie na tym obszarze państw pozornie niepodległych, ale de facto niemieckich protektoratów i, uwaga, uwaga, o gospodarkach niezdolnych do konkurowania z gospodarką niemiecką, tylko uzupełniających i peryferyjnych. Więc w tym planie to wygaszenie niektórych gałęzi polskiego przemysłu znakomicie się mieści i nawet jeśli takie warunki nie były przedstawione, no to po prostu samo się tak zrobiło. I pan Password 1. Czy są tematy, o których boi się pan mówić? No, nie przypominam sobie takiego tematu. Jakby mi pan tutaj parę takich tematów, których powinienem się bać, zasugerował, to może bym się przestraszył, ale na razie to zresztą wie pan, w moim wieku to już nie bardzo się wypada bać rozmaitych tematów.